Dobry wieczór Państwu. W imieniu Fundacji imienia Kazimierza Łyszczyńskiego witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym spotkaniu w ramach Café Humaniste, takiej formy spotkań, którą, bardzo przepraszam, czy da się coś z tym zrobić?
Z czym?
Dalej, dalej, tak. Którą na całym świecie praktykuje organizacja, największa organizacja humanistyczna na świecie, Humanists International. A mamy ten zaszczyt, że nawiązaliśmy z nimi współpracę, jesteśmy członkiem tej organizacji i w ramach tej właśnie współpracy mamy możliwość organizowania tego rodzaju spotkania. Dzisiaj większość z nas tutaj obecnych przyszła prosto spod Zachęty, a z pikiety w rocznicę zabójstwa pierwszego prezydenta Polski, Rzeczpospolitej Polskiej w międzywojniu Gabriela Narutowicza. Mówiliśmy tam dużo o nienawiści, mówiliśmy tam dużo o nacjonalizmie, faszyzmie, o ich skutkach, ale mówiliśmy także o roli Kościoła w tym procesie yy, przemocy, przemocy motywowanej i poglądami politycznymi, i yy, przemocy motywowanej właśnie nacjonalizmem, nienawiści do innych, nienawiści do e, osób takich grup jak L G B T, jak Żydzi. O, mówiliśmy o antysemityzmie, o tym wszystkim, co katolicka ideologia, jeśli nie promuje, to w każdym bądź razie praktykuje. Ja tutaj w tym moim wstępnym słowie do panelu, którego tytuł brzmi e, Świeckość w Polsce po październikowych wyborach, e, przedstawię najpierw, chociaż pewnie nie ma nawet sensu, bo wszyscy znają naszych panelistów, ale Taki jest uzus, więc przedstawię naszych tutaj panelistów, a potem pozwolę sobie jeszcze kilka słów na temat tej klerykalizacji powiedzieć. No, zacznę od pani profesor Senyszyn. Ze wszystkich powodów zacznę od niej. Myślę, że ktokolwiek świeckością się interesuje, komukolwiek jest ona droga, to panią profesor Senyszyn zna, bo jest to po prostu ikona w Polsce, ikona walki o świeckość, świeckie państwo, świeckie społeczeństwo, a także jest absolutnie wyautowaną ateistką. Dzisiaj to może już nie jest aż takie wielkie bohaterstwo, jest nas coraz więcej, ale jeszcze jakiś czas temu to jednak kosztowało pewną odwagę. Mam na myśli jakiś czas temu po przemianach, po tych przemianach demokratycznych, które niestety w pakiecie niosły ze sobą klerykalizację, o czym później. Joanna Senyszyn, profesor Joanna Senyszyn, jak Państwo doskonale wiecie, jest polityczką, jest posłanką na Sejm R P obecnej kadencji, ale i trzech innych kadencji, a także była e, mm, europosłanką. Witamy serdecznie panią profesor. Cieszę się ogromnie również, że nasze zaproszenie przyjął poseł Krzysztof Mieszkowski, który będzie tutaj u nas reprezentował, e, przynajmniej mamy taką nadzieję, o to, na to będziemy czekać, e, środowisko artystyczne. Krzysztof Mieszkowski jest krytykiem teatralnym, jest również dziennikarzem, publicystą, no i w tej chwili politykiem. I to politykiem takim, który od początku również bardzo wyraźnie opowiada się przeciwko, przeciwko e, klerykalizacji, również w dziedzinie sztuki, i który będzie nam, e, poprosimy go, żeby wypowiedział się na temat a, presji. Przepraszam. Presji.
Troszeczkę dalej trzeba mikrofon.
No ale to raz słychać, raz w ogóle nie słychać. Tak? Czy tu coś już? Tak? E, o wolności sztuki to...
Presją klerykalną. Dobrze. Krzysztof Mieszkowski, jeśli Państwo może pamiętacie, był dyrektorem Teatru Polskiego we Wrocławiu i jako chyba jeden z pierwszych teatrów spotkał się tam na swoim spektaklu z hejtem faszystowskim. Proszę mi przypomnieć, czy to była wtedy sztuka... Tak, Śmierci dziewczyna, Śmierci dziewczyna Jelinek. I po, po tym wydarzeniu potem mieliśmy do czynienia z wieloma innymi takimi przejawami. Dlatego ja sobie pozwolę tytułem wstępu, a brawa dla naszego drugiego panelisty. No a ja właśnie ty- tytułem wstępu jeszcze parę słów powiem o tym, jak to ta nasza upragniona demokracja, transformacja demokratyczna, obarczona od początku fatalną skazą sojuszu państwa i Kościoła, przyniosła nam po już niewiel- niedługim okresie, no może zamiast tej upragnionej wolności, kolejną formę zniewolenia, której źródło jest w Kościele katolickim i w ogóle w religiach, jeśli, jeśli mamy szerzej o tym myśleć. Rozpoczęło się to, jak Państwo może wiecie, ale warto to przypomnieć, od tego, że zaczęto odbierać prawa kobietom. Jeszcze zanim nawet transformacja się rozpoczęła, to już sekcja kobiet Solidarności została rozwiązana, dlatego że kobiety nie zgodziły się na to, żeby, nie zgadzały się na to, żeby pod presją Kościoła prawo do aborcji w Polsce zostało po prostu odebrane. I jedynym, jak, jak się okazało, możliwym wyjściem było po prostu rozwiązanie kobiet, żeby się, rozwiązanie sekcji kobiet, żeby się nie buntowały. Mieliśmy do czynienia co dzień, co miesiąc, co rok ze zmianami w prawie, które klerykalizowały życie w Polsce. Przypomnę kilka z nich, takich no, najbardziej może kluczowych, takich jak podpisanie ustawy anty, przyjęcie ustawy antyaborcyjnej na żądanie Kościoła w dziewięćdziesiątym trzecim roku, jak podpisanie konkordatu z Watykanem, Jak w końcu w dziewięćdziesiątym siódmym roku yy, konstytucję, która już nie zawierała żadnych odnośników ani do świeckości państwa, ani do neutralności światopoglądowej państwa, bo po prostu biskupi na etapie negocjacji na to zgody nie wyrazili. Zatem szły jedna po drugiej, jedna po drugiej ustawy, a to o przestrzeganiu wartości chrześcijańskich w edukacji, a to o przestrzeganiu tych samych wartości w mediach publicznych i prywatnych, klerykalizacja polskiej szkoły i tak dalej. No, myślę, że większość z nas pamięta, jakkolwiek nie zdajemy sobie może czasem sprawy z tego, że na przeciągu dosyć krótkiego czasu metodą salami, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, odbierano wolności światopoglądowe, no, a jak odbierano wolność sumienia, no to po prostu odbierano wolność. I po tym krótkim takim wstępie chciałabym e, wyrazić ogromne zadowolenie z tego, ja myślę, tutaj się ze mną, tu siedzący zgadzają, że po czasie no, pewnej nieobecności w tych y, październikowych y, wyborach doszło do zmian, które polegają między innymi i na tym, że do Sejmu weszły zarówno partie, które mają w swoich programach e, świeckość jako, jako hasło wyborcze, ale mamy nadzieję, że również jako projekt działań, a także osoby, parlamentarzyści, parlamentarzystki, które wiemy, że podziel-, podzielają z nami to pragnienie, by świeckość w Polsce stała się realnością.